Dobry Ojcze, dziękujemy Ci za powołanie do ojcostwa i macierzyństwa. Dziękujemy za wielkie rzeczy, które nam uczyniłeś jak Maryi. Dziękujemy Ci za nasze dzieci, za ten cudowny owoc naszej miłości. Tobie zawierzamy ich teraźniejszość i przyszłość. Święty Jan Paweł II powiedział: macierzyńskie czuwanie Maryi, jakżeż niezgłębione doświadczenie, jaki zapis serca kobiecego, które całkowicie żyło Bogiem. Zaprawdę wielkie rzeczy uczynił Jej Wszechmocny, święte jest imię Jego. Za wstawiennictwem świętego Jana Pawła II, papieża, podkreślającego wartość ojcostwa i macierzyństwa, prosimy Cię, Boże, abyśmy stanęli na wysokości zadania i byli dobrymi rodzicami, abyśmy umieli żyć Bogiem i naszym dzieciom przekazywali prawdę o Twojej miłości. Prosimy, weź w opiekę nasze dzieci i spraw, aby nigdy nie utraciły wiary, najcenniejszego skarbu, jakim obdarzasz człowieka. Amen.